Już od pierwszych minut spotkania Alpro Z K M dwa Gdańsk, które zainaugurowało kolejny sezon ligi Red Box Trójmiasto, widać było duży głód piłki. Obie ekipy zaprezentowały ciekawy dla oka futbol, choć wyraźnie brakowało jeszcze zgrania spowodowanego zapewne transferami. Nieco lepiej prezentowali się półfinaliści Pucharu Ligi ubiegłego sezonu, jednak aby to udowodnić bramkami, musieli się sporo natrudzić. Drodzy Państwo, początek sezonu, Radosław Dejnakowski, jeszcze raz cześć.
Cześć.
Witamy serdecznie. Radek, no co, łatwo nie było z tym Z K M-em dwójką, chociaż to niby była różnica ligi. Widzę, no dużo mam do Ciebie spraw. Widzę nowe twarze, jest Johnny, ale jeszcze nie wkomponowany o, <laughs> do zespołu. No powiedz coś o tym, o nowym sezonie.
E, tak, z Arturem znamy się e, poza boiskiem i w związku z tym, że o ile się nie mylę, Hafe Ferber e, zrezygnował przynajmniej tutaj w, z gry w Redboxie, e, Artur postanowił do nas dołączyć. Myślę, że to będzie nasze wzmocnienie, tak jak powiedziałeś, jeżeli tylko się zgra z nami.
No już takie jedno dziubnięcie, asysta piękna była i brameczka też.
No, dokładnie, więc jak myślę, początek udany i myślę, że z czasem będzie tylko lepiej.
Ktoś jeszcze oprócz, oprócz Johnny'ego?
Tak, jeszcze pomocnik Krzysiek z ekipy Ortonu jako wzmocnienie pomocy. Dzisiaj nie było jednego kolegi Matiego, który z nami gra, ale myślę, że jakby był jeszcze, to ta gra by jeszcze lepiej wyglądała w środku. A w tym sezonie o to, o to nam chodzi, żeby nie tyle jakieś tam miejsce poprawić, a grę naszą, żeby była taka, jak sobie to wyobrażamy.
Jak sobie życzycie. No, ty nie, nie powiesz, ale moim zdaniem oczywiście za szybko pierwsze śliwki robaczywki, tak, albo pierwsze koty za płoty, jak mawiał właściciel schroniska. No, ale idzie na majstra, kochani, zobaczycie, wspomnijcie moje słowa, ale no jak się, jak się zgrają, bo to wygląda coraz, coraz lepiej, już rozmawiamy kolejny sezon i ta, wiesz co, takie ale proskie zagranie widziałem właśnie dzisiaj, bo taki balonik, wrzutka na, na bok i wchodzi Radek i próbuje tak z ostrego kąta kończyć. Dzisiaj to się nie udało, ale wygląda to dobrze, może coś z tego będzie.
No mam nadzieję, że, że z, po tej przerwie wakacyjnej, gdzie wiadomo troszkę tej brakuje czucia piłki, myślę, że z każdym meczem będzie to wyglądało lepiej. Chęci są, no, wzmocnienia są, także myślę, że, że ta gra rzeczywiście z meczu na mecz będzie wyglądała lepiej i dla oka, i wynik za tym pójdzie. Tak.
Jednym słowem gramy, Radziu, i pozdrawiamy.
Pozdrawiam, pozdrawiam całą swoją rodzinę, żonkę i moje kochane dzieci. Tyle.
Ja też pozdrawiam, to samo, żonkę i dzieci. Wynik końcowy korzystny dla ekipy Radosława Dejnakowskiego, ale autobusy i tramwaje dwa nie mają się czego wstydzić. Kochani, Mariusz Milewski po raz pierwszy I przed kamerami RedBox w tym sezonie przynajmniej. Mariusz, króciutko, wynik zero cztery zdaje się, tak?
Tak, dokładnie. No i tak było lepiej niż...
Ale właśnie chciałem powiedzieć, że gra wygląda całkiem obiecująco. O, na, rokuje dobrze na ten sezon. Jakie wzmocnienia były, jak to wygląda?
Y, ogólnie to były dwa wzmocnienia. Y, mój szwagier przystąpił do nas oraz... Y, pozdrawiamy, tak?
Pozdrawiamy szwagra.
Oraz y, jeszcze y, jeden, jedna osoba.
Mhm.
No i wygląda to lepiej, no ale fakt faktem, że y, no, mamy, mamy pracę siedzącą, no i wiadomo, że nie mamy kondycji.
Nie, nie chciało wpaść dzisiaj. Tak.
No ale powinno być lepiej, no.
Słuchaj, zauważyłeś właśnie, bo jeździsz takim po szynach po, po Trójmieście, tutaj po Gdańsku?
Tak, tak, jeździmy.
Tak. Jeździcie, no właśnie i y, tak zwanymi przecinakami i y, widziałeś, takie nowe plakaty się pojawiły w środku, tam w niektórych miejscach, w tramwajach.
A nie wiem, ja tam rzadko, rzadko bywam.
Wiesz? Redboxu, Redboxu, nasze.
Redboxa, Redboxa.
Tak. Jeszcze nie widziałeś. Musisz zobaczyć.
Jeszcze nie, nie, nie wiedziałem. To chyba nie we wszystkich.
Nie, może to, to trzeba poprawić koniecznie.
Się postarać bardziej.
No dobra, będziemy się starać, a, a ty to będziesz monitorował, czy są wreszcie. Jeździsz tym tramwajem zielonym z napisem Lechia Gdańsk?
Czasami się zdarza.
Czasami.
Mhm.
Lepiej czy tak samo?
Znaczy, no to wiadomo, że wtedy nie zostanę obrzucony niczym, no bo, ten, no bo tutaj wszyscy kochają ten tramwaj.
Niż, no tak. Mhm.
No ale zdarza się od czasu do czasu. No pozdrawiam przede wszystkim nasz zespół. Yy, walczmy yy, dzielnie. No i wszystkich tutaj yy, grających w lidze RedBox.